Wszyscy?
Chudszy byłeś, nie? Miałeś mniejszą szyję.
Ja pierdzielę, w ogóle jakiś, popatrz, jak ja wyglądam.
Jakiś taki, no ale, bo ty ogólnie zmieniłeś się, że teraz wyglądasz bardziej męsko, to wyglądasz tak, wiesz, jeszcze chłopięco. Teraz masz takie męskie rysy twarzy. W sensie teraz lepiej wyglądasz moim zdaniem, o wiele. Bardzo dobrze ci teraz. Choć tutaj już powoli były włosy takie lokowate.
Tak, to jest początek.
No, no.
No dobra.
Hejka, witajcie!
Ale dalej są do tyłu. Wiesz o co chodzi, że dalej są do tyłu jeszcze, nie?
Co?
Nie są z przodu, tak jak teraz masz ten.
+1, o, dzięki.
Loczki.
Hejka, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będę zamieniać Marcina w siebie. Jest bardzo zadowolony z tego powodu, tryska energią już od
A to...
Ej, nie mogę się przyzwyczaić, jak siebie widzę. Jak ja wyglądam?
Ja myślałam, że my będziemy inny odcinek oglądać, no ale dobra.
O ten chodziło. W sensie tobie chodziło...
Ja myślałam, że my gdzieś się zamieniliśmy. Zamieniamy się sobą. Myślałam, że o ten odcinek chodzi. Gdzie ja miałam tą bluzę twoją założoną. A ty jechałeś żabcią i driftowałeś nią.
A, dobra, wiem. A tylko tak wyglądasz, kap.
rana. <laughs> Obiecałam, że założę
A bo ja ci tu po prostu malowałam chyba, nie?
Co?
Na tym odcinku. Dobra, puszczaj.
Nie pamiętam.
tylko coś, żeby nie było mu widać brzuszka, więc...
Ja nie pamiętam co tego odcinka. Kompletnie. Serio, nie wiem, co to jest za odcinek.
Nie pamiętam trochę.
Ja mam jakiś ten...
Się kwarantanna i
Siebie. Jest bardzo zadowolony z tego powodu, tryska energią już od rana. <laughs> Obiecałam, że założę tylko coś, żeby nie było mu widać brzuszka, więc...
Się kwarantanna i te sprawy.
Przy okazji to wpadajcie na mojego Instagrama, na Instagrama Marcina
Jezu, inny... Ała.
Co?
Inny człowiek.
Inny człowiek, co?
Inny głos nawet. Dobra, puszczaj.
Wszystko inne, jak ja wyglądam. Nie mogę w to uwierzyć.
również i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ej, mogę ci dać
A ty dupę miałaś taką samą.
Dobra, co?
koszulkę Barbie?
Co? No co znowu, no?
Powiedzieć, że to... Tak.
Tak, idealna, kurwa, kocham cię.
<laughs> Ja wiem, że ciężko ci jest jakikolwiek komplement przepuścić przez usta, ale raz na jakiś czas fajnie by było. Puśćmy to w tak.
Zatrzymuje się K, a nie spacją.
O co chodzi?
Nie spacją K.
Sam zatrzymujesz spacją teraz, zobacz. Ja puszczam spacją, a ty
Czemu ja się na to zgodziłem?
Nie dotykałem.
Muszę tylko przymierzyć, czy będzie ci brzuch
zatrzymujesz spacją.
K. Wszystko robisz K.
Przed chwilą zatrzymałeś spacją.
Kuba, przypilnujesz tylko tego? Tamtego? Grzańca?
Czy ty mi się wparowałeś do łóżka?
Właśnie, bo tu się...
Ej, a nie chcesz?
wystawać, czy nie. Subskrypcję. Ej, mogę ci dać koszulkę Barbie?
O co chodzi?
Patrz, poduszka i misiek.
Czemu ja się na to
Co?
<laughs> Poduszka i misiek.
zgodziłem?
Muszę tylko przymierzyć, czy będzie ci brzuch wystawać, czy nie.
Ej, a nie chcesz?
Gdzie jest moja poszewka, która jest w praniu od 2 miesięcy?
Będzie.
Jaka poszewka?
Tą poszewkę ci dałam do prania.
A.
O, w tej nie będzie, ta jest długa. A spodnie dam ci jakieś duże.
Spodnie też? Dobra, no, idźcie, bo się przebieram.
Jeszcze nigdy Marcina nie widziałam w różowym kolorze, serio. Ty widziałeś kiedyś? Ej, patrz, zamyka się specjalnie.
Ty masz ten zestaw teraz taki różowy.
Wyszedłem specjalnie, co?
Hmm?
Nie chciałem, żebyś widziała mój brzuchol.
No.
Ode mnie.
Nie patrz się, nie zostawiłaś mi klapuszków, oddaj.
Ale...
Masz te.
Ej!
No oddaj, no oddaj!
<laughs> Czemu ktoś napisał Natsu z mordy wygląda jak meduza? <laughs> No jest to zabawne. No. Nie wyglądasz jak meduza.
Brakowało, że powiedział <laughs> jak flądra.
Wkurwiasz mnie strasznie.
A ja cię kocham.
Ale mnie strasznie wkurwiasz.
A ty mnie też.
Strasznie mnie wkurwiasz.
Ty mnie też.
Ty mnie bardziej.
Ty mi mówisz tak codziennie. Żyję.
Ej, ale spodnie dobrze ci pasują nawet. Bluzka jest długa, nie widać ci brzuszka, tak jak mówiłam. To nie zmienia faktu, że jest jeszcze troszeczkę do popracowania nad tobą, dlatego że... Ogoliłeś się dzisiaj? Nie ogoliłeś się.
Heniek, gdzie jest pan?
Ma uszy.
Gdzie jest
Ktoś inny napisał meduza ładniejszy.
pan? Widzicie, nie może znaleźć. Nie może mnie nie poznają.
O gustach się nie dyskutuje.
Co?
Co?
5 minutes later.
Ale o ile Natalia to się niewiele zmieniła, to Marcin 9 lat kurwa minęło.
O nie, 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 nie.
<laughs> Ja pierdolę.
To miałeś z 15 lat.
Boy.
Spicy chica z ciebie!
Nie.
Teraz jeszcze będziemy musieli go pomalować i zrobimy mu taki mój dzienny
A ty już wtedy coś czułaś, Natalia, do niego?
Słucham?
Co?
Ty już coś czułaś, Natalia, do niego wtedy?
Ona od zawsze.
Nie!
Ona od zawsze.
Co? Ty jesteś nienormalny.
Jak ja bym wam pokazał, jakie ona SMS-y do mnie pisała, jak jeszcze z Bartkiem was zwariowalibyście.
Tak? No to pokaż.
Ale to też internet chciałby zobaczyć.
Nie będę ci wstydzał.
Nie, w ogóle nie zarzucaj mi nie zarzucaj mi zdrady jakiejś. Co ty gadasz w ogóle? Nienormalny.
Pisanie to jeszcze nie zdrada.
makijaż, tylko nie wiem, czy co z włosami. Idę sprawdzić tylko, czy może mamy jakąś perukę, no bo ja mam długie włosy.
Trzeba co najmniej pół paluszka włożyć.
Natsu lepsza w blond. Ej, ja też mówię, że ładnie ci było w blondzie. Ty nie wiem, czemu ty jesteś tak uparta, że nigdy nie wrócisz do blondu.
Ale jak ją namówicie teraz, połowa włosów jej wyjdzie.
No właśnie.
Więc... <laughs> Nie no, trochę brakuje.
Zerknij, Kuba, czy ten grzaniec się tam nie spali.
Taka pani Grażynka. Ja tak nie zostawiam rzeczy na
I nie śpi.
Ona mogłaby chodzić w perukach fioletowych,
łóżku, na pewno nie.
Co?
w perukach mogłaby chodzić, fiolet, tak dalej.
No, ledwo co słyszymy, wiesz? Przez to, że ten...
Poskładaj je ładnie. Patrz, pokażę ci, jak składam ubrania. Uno.
To jest ta słynna, legendarna koszulka Gucci.
Due.
Mamy.
Motyla noga, psia kość.
Ale to spokojnie, najpierw ci zrobimy makijaż, potem ci założymy włosy. Ej, ty je stylizujesz. Ja myślałam, że ty je zostawiasz takie, wiesz, a one są twarde. Poczuj się jak w salonie kosmetycznym.
No są, no inaczej by mi opadały.
Tak powinieneś robić generalnie codziennie, każdy facet tak powinien robić, czyli czesać sobie brwi. Chcesz podkład na twarz?
Ej, mam pytanie do was, czat. Patrz.
Ale ja nie będę blondynką.
A wiem, ale jestem ciekawy, co powiedzą. Jestem ciekawy.
<laughs> Najlepiej by było bez włosów. I co? Gdzie jest ta ankieta? A, jest. W ciemnych, widzisz? A wygrywa na razie, wygrywają ciemne. Co? A to nie, bo jest na razie na innym tym.
Masz?
Teraz.
Nie.
Muszę ci dać pod oczy.
Nie.
Muszę.
Nie.
Co?
Smakołysze kubki dawać.
Co?
Proszę.
A. Ja mam czerwony. Dziękuję ci bardzo.
Go. Muszę ukąpać. Nie.
O, od razu lepiej, jakoś tak świeżej wyglądasz.
Możesz tutaj.
To jaki słodziutki jesteś w tym filmie, tak szczerze.
Nie, no już czuję coś mokrego w oczach. I muszę się na pedi umówić.
No wiem, no. Ja też muszę na pedi się umówić.
Ej,
Słodziutki jakiś jesteś, tak szczerze.
O, ja już wtedy wiedziałem, że będę miał salon kosmetyczny.
ale ja mówię,
Ale patrz, widzisz, skomentarz jest 501 głosów na ciemne i 327 na blond. Jednak ciemne.
a pójdziemy razem do jakiegoś fajne, jakieś fajne pedi? Ja nigdy nie byłem na pedi.
Możemy pójść. Możemy pójść razem na pedi.
Ja nigdy nie byłem na pedi, a teraz mam swój salon kosmetyczny, ale kurwa jajca, co?
I dalej nie byłeś na pedi.
I dalej nie byłem na pedi. <laughs> Nie, byłem kiedyś na pedi, ale nie lubię pedi. Ty tu jak Kuba wyglądasz? Co? Ej, rzeczywiście coś w tym jest, patrz
No włosy masz chyba.
Fajne pedi?
to.
Ja nigdy nie byłem na pedi.
Możemy pójść razem na pedi.
Trochę jak Kuba. Myślę, co ty myślisz?
Kurczę, lepiej ci bez brody, Marcin.
Co, taka grzywa?
Ej, może sobie zrobię takie włosy.
Zrób, no.
A zaraz już będziemy na jak ładnie.
A Natalia takie.
Pa.
Dobra, no.
Zróbcie powrót do przeszłości.
Teraz będziemy przechodzić w ogóle do najlepszego, bo będziemy robić makijaż oka. Powiem szczerze, że będziesz pierwszym facetem, któremu będę robić kreski, więc nie jestem pewna, czy to wyjdzie w 100% dobrze. Miejmy nadzieję, że tak. Jaki śliczny! Otwórz oczy.
O.
Damy ci rozświetlacz. Będziesz się błyszczeć jak prawdziwa gwiazda. W sensie będziesz się błyszczeć.
No bo ty jesteś gwiazdą.
Z kultą brodę i wąsa, ale ja lubię, ale ja tak lubię.
No tak.
Ej, ale wiecie, jaki jest plan?
Ale naprawdę ci jest lepiej bez.
W ogóle plan jest taki, że... Bo w sumie z tobą o tym nie gadałem. Bo ja wiem, że coś zaraz zgolę i to będzie zaraz. Ale nie wiem, czy to będzie to, czy to, ale tak na 90% na tą chwilę golę to i zostawiam wąsa. Co bardzo ci się nie podoba? Ten wąs? No ale wyobraź sobie teraz na chwilkę.
No, no do dupy, no.
Śmiesznie będzie, tak? Czemu do dupy?
No do dupy.
Dziękuję. Dziękuję.
A jak ja jej mówię, że jej w blondzie było ładnie, to jest spruta, kurwa. A ona, kurwa, to do dupy wąs, do dupy.
Tylko wiesz, jaka jest różnica ze zgoleniem wąsa i zapuszczeniem wąsa?
Ale jak będziesz się...
A z blondem na głowie, będąc taką brunetką?
O, dobry ten grzaniec. Ten też jest dobry, patrz. Kurwa, ale mnie... Teraz to mnie zapiekło. Ty tam wódę dolałeś?
Ej, ten ma tyle samo procent, a strasznie jest taki palący.
Pali fuj.
Ale może dlatego, że jest turbo ciepły, w sensie turbo.
Nie, nie pali.
Nie wiem.
Ja w dalszym ciągu jestem chyba fanką galicyjskiego.
Samym wąsem zbyt mocny podsiadło vibe?
Trochę tak.
Jak dla mnie miodowy galicyjski jest turbo.
Cała jak prawdziwa gwiazdka. Chcesz błyszczyk?
Dlaczego?
Na usta.
No, chyba mi ten, szminką zrób.
Boże, marudno od zawsze.
A chcesz taki błyszczyk?
Co?
W sensie, bo ja na ogół używam błyszczyków, a chcesz
Marudno od zawsze.
Ja?
taki powiększający usta?
Jakiś co?
Jaki chcesz? No ale kurwa, z całym szacunkiem, wiedziała co brała, tak?
Tak mi ciężko. Leżę. Leżę i mnie maluję.
Skoro 2 lata temu już taki byłem, to wiedziałaś, na co się piszesz.
Jak się zaczęliśmy spotykać, nie byłeś już tak marudny.
Co ty pierdolisz? Zawsze taki byłem. Nie kłam. Zawsze taki byłem, jaki jestem.
Ale super.
Aż tak.
Dobra, to jeszcze w międzyczasie zrobimy brwi takim czymś, że będę mógł się trzymać przez cały dzień tak jak ja chcę, a nie tak jak on sobie to jakoś dziwnie robi.
No właśnie.
Trans TV 2 lata temu ktoś napisał. <laughs>
I gotowa. Otwórz oczy.
Ja
Makijaż, ubranka, kapcioszki, no włosy. Wstawaj z tego wyra, już dawno bym wstała!
No. Ała! Ała!
Jak... Ła!
Ała!
Boli!
Ale mnie boli.
Czekaj, muszę mu założyć coś na łeb, żeby, bo ma takie włosy sterczące, że nie wiem, co z nimi zrobić.
I kondoma.
Przecież musisz skupić swój łeb.
Ale co ty mi robisz?
Muszę ci nauczyć.
No co ty mi rajstopę wkładasz, to ty jesteś nienormalna?
<laughs> Muszę, żeby perukę założyć.
Co ty mi chciałaś włosy zepsuć?
No nie,
Tak!
Tak, tak się robi.
no nie, to w ogóle nie wchodzi w grę.
Marcin, no ale poczekaj, proszę cię.
Jak się tą perukę zakłada?
To.
Już jest git, już wyglądam dobrze.
Nie jest git.
Ty rozumiesz, że często peruk są jakby
<laughs> Jaki upel.
I ty chyba sobie nie dałeś założyć tej skarpety. A tak się robi.
podobne do takich.
Dałeś! Dałeś!
Ła.
No i patrz, jak teraz ci będzie ładnie peruka leżeć.
Dałeś sobie założyć! Super! Jak ty ślicznie wyglądasz!
Kawki się napijemy, co ty na to? Nie kręcasz tak mocno dupą.
Nie kręcę tak dupą.
Jesteśmy podobne? Masz inny kolor włosów trochę. Musisz zrobić pozę bardziej kobiecą.
Cześć chłopaki.
No przestań ty. I zacznijmy teraz od tego, jak ja się zachowuję, bo musisz też przyjąć jakby cechy mojego charakteru.
Heniu.
Mówię czasami taki zwrot do Henka. O buciku,
Kurwa.
Heniu!
Wtedy się jeszcze lubiliśmy.
Ojku, aż podniósł głowę, jak usłyszał. Jakie uszy miał długie, nie to co teraz, maltret.
I zobacz sobie, zamerdał ogonkiem troszkę przecież.
Pamiętaj, że teraz jesteś zwrot do Henka.
Co? Ej, tam jest moja No popatrz, jak on wyglądał z uszami.
Śpi dalej.
Patrz na jego ogon.
Co?
Patrz na jego ogon.
No co?
No patrz, puść. Zamerdał trochę, widzisz?
Co?
Zamerdał trochę.
Trochę tak, trochę cię już lubił.
Trochę tak. Troszkę, no, tak.
Ej, aż tam hej, Gacek, siema Gacek. Gacek, Gacek. Gacek Primero, kurde, ale tutaj skład moderatorów dzisiaj.
Ble.
Zaraz Ferrari wyskoczy z Natanem.
Nie wiem, nie wiem, jakiś tak...
A słuchaj, tam jest moja mama?
Pamiętaj,
No.
Co tu robi moja mama?
No, też nagraliśmy z nią odcinek, kto zna mnie lepiej. Z twoją mamą.
A, no tak, no.
że teraz jesteś mną. Zrobisz mi kawę na
To jest ten zapiekacz genialny, grill.
Merda.
tea?
Co? Co jest to?
Pamiętaj, że teraz jesteś mną. Zrobisz mi kawę na tea?
Ja sobie robię kawkę.
Potem pójdę do altanki.
Nie, od czego się śmiałem tutaj, bo nie zrozumiałem.
Potem pójdę do altanki.
Zrobisz mi kawę na tea?
No nie wiem, pewnie tak... Że nie zrobiłeś chyba kawy w ogóle, tylko po prostu odstawiłeś...
Co ta strzałka pokazuje?
Nie, no nie wiem, tak szczerze. Nie wiem, o co chodziło montażyście.
To kurwa montował, ale gówno. <laughs> No straszne.
Ej! No to chyba Michał Koron.
Bo to na co? A nie, to Michałka lubię.
No właśnie, no.
Michał to taki montażysta, co kiedyś porno w ogóle montował.
Jezu, mówiłeś to już.
Robię kawkę.
Jak ty ślicznie wyglądasz.
Potem pójdę do altanki.
Potem pójdę do altanki.
Dobra dupa, szczerze.
Ja jestem pozytywna, ja wstaję z energią, a ty jesteś taki rozmemłany.
No właśnie.
Ej, a jakbym był las...
Tak, słyszysz, co powiedziałam?
Co?
Słyszysz? Cofnij to. Cofnij.
Ej, a jakbym był laską, to chcieliby, podobałbym się wam na czat?
Cofnij.
Sobie robię kawkę.
Cofnij.
Potem pójdę do altanki.
No, miałeś cofnąć.
Potem pójdę do altanki.
No co?
Ja jestem pozytywna, ja wstaję.
Słuchaj.
Tak.
Zawsze miałam o tobie takie zdanie.
Co?
Zawsze. Puść.
Kawkę.
Potem pójdę do altanki.
Potem pójdę do altanki.
Ja jestem pozytywna, ja wstaję z energią, a ty jesteś taki rozmemłany.
Zawsze byłeś rozmamłany. Zawsze. Taki... O, taki nie.
Nie, to było sarkastyczne. Natalia, obróć się.
Jak te włosy źle nie wchodzą do buzi bez przerwy?
Widzisz?
No tak jest, taki jest błyszczyk.
Widzisz? Dobrze, dobrze. Wie, co to jest za ból, jak masz błyszczyk na ustach i kleją ci się włosy do tego błyszczyku.
Tak, dokładnie tak. To jest straszne.
I czas nogi ja piję z mlekiem.
Ktoś napisał, że alkohol by nawet nie pomógł.
Nie, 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 no nie każ mi tego robić, Natalia.
Masz uczulenie na mleko?
Nie napiję się kawy z mlekiem.
Ja tak powinienem
Ja jeszcze będę
Ta, ja, ej, słuchajcie!
przylecieć do chłopaków w Tajlandii, tam właśnie tak przebrany. Na ich streama.
Wtedy jeszcze piłam kawę z mlekiem.
Co?
Wtedy jeszcze kawę z mlekiem piłam.
Za barbarzyństwo.
I to powiedziałeś.
jak być prawdziwą Natsu.
No chodź, no popatrz, bo ty nie chcesz przyjść.
Ja bym go nie wołała.
Ty mój pies mnie nie poznaje. Chodź, chodź spacerek, chodź.
To nie jest twój pies!
Chodź spacerek.
To nie jest twój pies!
No właśnie.
Musisz się wczuć w rolę bardziej.
Heniek ma cię w dupie.
On nie chce iść.
Heniu, Heniu, chodź tu, chodź
On nie chce iść z tobą na spacer. Dobra, więc czekaj, stój!
No chodź.
Poddychaj świeżym powietrzem, powąchaj kwiatki, Kuba powąchać i powiedz, jakie ładne kwiatki.
Jakie klaczki mam.
Ale ładne kwiaty.
Ale ładne kwiatki.
Dobra, i teraz pojedź na altankę, ja zawsze biorę ten fiszkę i sobie jadę na fiszce.
Piękne rododendrony.
Serio.
A ty tak robiłaś?
No dawaj, dawaj.
Mhm. Mega często jeździłam na tej fiszce po domu, w sensie po ogrodzie.
Nie masz trochę dobrych butów do tego, ale myślę, że dasz radę.
Ja też na niej jeździłem często. W ogóle tak z perspektywy czasu to dobrze wspominam mieszkanie
No nie mam kawy.
Możemy się zamienić.
tam, kurwa, śmiesznie było.
Nie, bo ty masz z mlekiem.
Few moments later.
Boże, on się zabije zaraz na to. O, nie, nie. Przecież ja tak nie jeżdżę.
Ale dupa, Natalia też zacna.
Kuba, popraw mi włosy. Dziękuję, Kuba. Buzi.
Myślę, że powinieneś ponagrywać jakieś
Kuba!
Kubuś!
storieski
Kuba za kamerą!
To ty kręciłeś ten odcinek, wiesz? Jak Natalia mnie charakteryzuje na siebie.
u mnie na profilu.
Bo powiedziałem...
Dodamy je pewnie...
Kuba, popraw mi włosy.
Few moments later.
Boże, on się zabije zaraz na to. O, nie, nie.
Nie?
Przecież ja tak nie jeżdżę.
Kuba, popraw mi włosy.
<laughs> Po prawej.
Dziękuję, Kuba. Buzi.
Myślę, że powinieneś ponagrywać jakieś storieski u mnie na profilu. Dodamy je pewnie w dniu odcinka.
Mhm.
Muszę ci ustawić tylko filtr, którego najczęściej używam.
Instagram Marcin Dubiel.
To nie jest Instagram Marcin Dubiel, tylko przypominam, że jesteś Natalią. Jezu, on się niczego nie uczy, po prostu jego coś nauczy, to graniczy z cudem.
Kompletnie. Kompletnie.
Skup się, Natalia.
Mhm.
Jesteś teraz Natsu. Ile masz lat? Nieważne.
16.
Okej, niech będzie. Skąd pochodzisz?
Stadomia.
<laughs> Nie wiedziałem, na bank nie wiedziałem.
Dobra, urodziłaś się w Siemianowicach Śląskich.
Mhm.
Ile ważysz?
Tak, fajno. Ja?
Tak.
Nie wiem, z 76?
49 kilo. Ile masz wzrostu?
A.
1,60 m. Twój chłopak ma na imię?
Marcin.
<laughs>
Napijmy się w takim razie.
Za Bartka. <laughs>
Aż mi się ciepło zrobiło. O Jezu.
Słuchaj tego.
Ile masz lat? Nieważne.
16.
Okej, niech będzie. Skąd pochodzisz?
Stadomia.
Dobra, urodziłaś się w Siemianowicach Śląskich. Ile ważysz?
Tak, fajno. Ja?
Tak.
Nie wiem, z 76?
49 kilo. Ile masz wzrostu?
A.
1,60 m. Twój chłopak ma na imię?
Marcin.
Przewidział.
Bartek. Niczego się nie nauczyłaś! Nie jesteś teraz pranksterem, jesteś Natsu, Natalia nie robi takich rzeczy. Masz, nagraj jakieś story. I teraz tak mówisz, hej dzióbki, ja sobie teraz siedzę na altance, poopowiadaj, co robisz i tak dalej.
Przewidział przyszłość chyba ziut.
Z energią, tak jak ja.
Hej, dziubaski! Ja sobie teraz siedzę na altance, mam nieogolone nogi i wącham się pod pachami.
Ja.
Cała ja. A wy jak dzisiaj zaczęliście swój dzień? Pozdrowionka Natsu.
Bobby Fox?
Więc tak, możesz teraz wrzucić na story, żeby pytanka ci zadawali.
Zabawny byłem.
No wiem, właśnie to robiłem.
Kurwa, co za odkleja.
Jak ty siedzisz?
I wyobraź sobie na przykład, że ja mam 50 lat i dalej takie rzeczy robię.
Jest taka szansa.
Team X, kurwa, edycja 175.
Nagrywasz tak, jak ja bym odpowiedziała, więc
Włączyłem.
Ale jak?
będę ci mówić, co masz powiedzieć. Generalnie ja mam więcej energii i mniej siedzę na telefonie zdecydowanie. Z rana, bo nie lubię siedzieć na telefonie.
Ale łydki miałem małe.
10 seconds later.
Wszystko jakoś
Zawsze masz,
Wiecie co, wydaje mi się, że
małe, co?
do dzisiaj masz bardzo małe łydki w stosunku do reszty.
No wiem, ale popatrz, ale tutaj wszystko jest takie malusie.
Pamiętam, jak mi opowiadałeś, że jakieś dziewczyny, zacząłeś się spotkać z jakimiś dziewczynami, przestawałeś, bo miały duże łydki.
Są dwie takie, no. Są dwie.
No bo miały pewnie większą od ciebie łydkę.
I uda miały takie duże, i łydki.
Ale ja też mam duże uda.
Co?
Też mam duże uda.
Ale u nich to było takie końskie.
Mhm.
Ciężko mi to wytłumaczyć. Wiesz, ja się kiedyś rozstałem z dziewczyną, znaczy przestałem się z nią spotykać przez to, że miała palec u stopy drugi.
Wiem, dzisiaj cię posmeram tym moim paluszkiem.
Co?
Dzisiaj cię posmeram tym palcem.
Nie, no nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie zgadzam się. Dzisiaj uprawiamy seks w skarpetkach.
Nie.
to przez to, że nie ogoliłam dzisiaj bródki. Ale dziękuję.
<laughs> Co? Co? Co?
I mniej siedzę na telefonie zdecydowanie. Z rana, bo nie lubię siedzieć na telefonie.
10 seconds later.
Wiecie co, wydaje mi się, że to przez to, że nie ogoliłam dzisiaj bródki. Ale dziękuję, kochana.
To było pytanie, czemu tak ładnie dzisiaj wyglądasz, coś w ten deseń?
Na co wyglądasz dziś lepiej niż zwykle?
Co?
Ojejku, jakie kochane!
Ej, miło mi się po tym grzańcu zrobiło.
Tak szczerze to myślałam, że nikt nie zauważy, ale cieszę się.
Mi ciepło.
No, jakbym miała wymienić, to od wczoraj byłam tak. Kwas hialuronowy w ustach.
Ale dobrze robię, ja też zawsze jakoś tak z ręką tak. Więc uczysz się dobrze.
Powiększyłam sobie troszeczkę nosek tutaj, o, możecie zobaczyć. I to wszystko, kochana.
Boże, nie mam sił. Jeżeli chodzi o Instagrama, pytania oblałeś. Tragicznie odpowiadasz na pytania. I chyba pojedziemy na jakąś przyjażdżkę. Natalia pojedzie moim autem, Natsu pojedziesz moim autem, wiesz?
Nie.
Twoim chyba też.
O, to jest to?
Tak, pojedziesz swoim autem. Więc tak, jeżeli chodzi o moją ocenę Marcina w
Nie. Nie.
To jest ten odcinek, co ja wtedy zajebałem przy sąsiadach?
udawaniu mnie, to jest na razie, nie
Co ta sąsiadka chciała mnie zabić?
Mhm.
W GTA?
Czyli ty... A, to jest jednak ten odcinek. Okej, dobra.
wiem, 3 na 10 jest tragedia.
Co?
Natalia musi zmienić buty do prowadzenia, to jest na razie autem. Więc tak, jeżeli chodzi o moją ocenę Marcina w udawaniu mnie, to jest na razie, nie wiem, 3 na 10 jest tragedia. Natalia musi zmienić buty do prowadzenia. Kluczyki ci damy na pewno do auta.
Boże, jak ja miała...
Ła! Ja bym tak nie robiła, ty jesteś tak chamski, ja nie jestem chamska! Na pewno nie trzymam tak głowy cały czas jak
Masz teraz okazję się o tym dowiedzieć.
Czasem jesteś.
ty.
Włosy mi spadają na oczy. Chodź, idziemy. O, jak tak szybko chodzę, to mi do tyłu lecą.
Co za wkurza Fredka idzie.
Sama jesteś Fredka.
Patrz, jaką mam manierę. Patrz, patrz.
Kurwa, wiecie, co się wtedy stało? Słuchajcie, ja wziąłem to auto. Co ja nie mogę o tym powiedzieć. No, właśnie sobie uświadomiłem, że nie mogę na Twitchu o tym powiedzieć. Ale taka akcja się, naprawdę, wierzcie mi, taka akcja się odpieprzyła.
Tu nie ma miejsca.
Ale mi jest gorąco, ja muszę ubrać koszulkę na ramionczka.
Co?
Muszę ubrać koszulkę, bo mi jest tak ciepło.
Teraz? A ja jestem w bluzie gorącej.
A to jest jeszcze ta Zizi, ona jest mega ciepła.
Kuba! Kuba!
No.
Pamiętasz, co ja zrobiłem wtedy tym autem?
Nie.
O co sąsiadka się przypruła?
A co, za szybko jechałeś? Za głośno?
No, to dziecko, pamiętasz?
Dobra, kończmy to, dawaj.
Dobra.
Dole!
GTA, GTA.
Sobie sprzęgło wyczuć.
Jezu, ja tak nie jeżdżę! Ja tak nie jeżdżę!
Ale ja szybko wtedy pojechałem tą kiją. Ty się chyba sama wystraszyłaś, co?
Strasznie. W sensie, bo zacznijmy od tego, że to był właśnie okres, kiedy jeździłeś bardzo nierozsądnie. A to auto nie jest, jakby nie było przeznaczone do takiej jazdy, wiesz, o co chodzi?
Ja miałem taki okres w swoim życiu. No, definitywnie nie było. Ja tam kurwa taki tur zajebałem.
To jest silnik 1.0, to nie jest AMG!
Mają 70 koni.
Ja tak nie jeżdżę!
Patrz, patrz. Jak to Ej, jak zapierdalam! Kuba, patrz to! Kuba! Ja pierdzielę! Ale jajca! Ja pierdzielę! Patrz to.
Jezu, ja tak nie jeżdżę! Ja tak nie jeżdżę! To jest silnik 1.0, to nie jest AMG!
Patrz.
Ja tak nie jeżdżę! O nie!
A, panie.
<laughs> To ona! To ona!
To był najgorszy pomysł w życiu! Uspokój się, uspokój się.
To była właśnie ta sąsiadka. To była właśnie ta sąsiadka.
To ma 70
Ale ona nas nienawidziła.
Słuchajcie, ale tam była taka spierdolka o to, że wy sobie nie wyobrażacie. Wy nawet sobie nie wyobrażacie, co tam się działo. My się z tymi sąsiadami nienawidziliśmy.
Ale... Obróć się. Ale ci żyły wychodzą.
Mi się ciepło zrobiło.
No.
No tak samo.
Co nie?
Ciepło, nie?
Ale fajnie jest.
Strasznie, musiałem bluzę ściągnąć.
A zostało...
Ja muszę zaraz zmienić.
A ja zaraz, bo i tak zaraz kończymy live'a.
Ej, masz policzki w ogóle.
Jeszcze znam coś, obrócimy, co?
Ja chcę, ja chcę.
No tak.
Natalka obróć.
Natalka chce.
koni tylko! To nie ma 360. Nie rób driftów!
Twoje... Aha, miało.
Hamuj! Ja chcę do domu. Nie!
No.
Wszystko pod kontrolą.
To był najgorszy wybór w dzisiejszym
Słyszysz ten budzik? Słyszysz ten budzik?
Tak, zawsze budziki, kurwa!
Zawsze były!
4 lata temu filmy nagrywane, a tam dalej budziki słychać, kurwa! Ja się urodziłem z tymi budzikami?
Może już zawrócimy do domu, co ty na to?
Natalia by zawróciła.
Ja bym zawróciła!
Kuba też zestresowany.
Ja nie jeżdżę tak blisko
<laughs> Ej, a wiecie, jak Kuba był przerażony w tej sytuacji? Kuba nienawidzi ze mną jeździć, a wtedy?
aut!
Kurwa. A wtedy musiał.
Zawracaj.
Praca taka.
O, twoje ulubione zajęcie jeżdżenie na rodzie.
Zachowaj odstęp.
Pamiętasz? Last Christmas?
Ja mam problem z błędnikiem i jechałabym tak dookoła.
Nie, do...
I mi się zawsze chce żygać, jak kręcę się dookoła.
Tak, ale świąteczna i zima była
Jedź tam! No to... Proszę cię, nie, bo ja się pożygam. Jedź tam!
Natalia, ale mówisz do mnie Natalia.
Jedź do domu! Moje opony! Nigdy więcej nie jedziesz tym autem. Nie dam ci więcej żabci! Ja tak nie jeżdżę.
Need for shit.
Nie nadajesz się do bycia Natalią.
Ja to
Czekaj!
Nie, nie chcę już być więcej Natalią.
Ej!
Fajnie było, co?
Jak to nie chcesz być?
Nie chcę być Natalią. Nie chcę być Natalią.
Chcesz być! Dobra, ja po prostu już nie wytrzymuję psychicznie, po prostu nie nadajesz się. Nie nadajesz się. Chyba że pod tym filmem będzie 50 tysięcy łapek w górę, to wtedy nakręcimy drugą część, gdzie pokażemy wam resztę dnia, jak
To wtedy się nadajesz. <laughs>
<laughs> Ej, jest 59. Czekaj, to wtedy co? Zrobimy to, zrobimy to.
Ale co?
Nie wiem co właśnie, zaraz się okaże. Czekaj, patrz.
nadajesz się. Chyba że pod tym filmem będzie 50 tysięcy łapek w górę, to wtedy nakręcimy drugą część, gdzie pokażemy wam resztę dnia, jak Marcin jest mną.
A u mnie Natalia jest mną.
Tak.
Dawaj, kurwa, kręcimy. Co ty na to? Nakręćmy to. Ej, czat musi mi przypominać, aż nakręcimy ten film.
No to nie, to ja bym to zrobiła w jednym filmie, że ja jestem tobą, a ty jesteś mną.
Macie przypominać do końca.
Kumasz? Żeby tylko nie rozdzielać.
No, a bo mieliśmy już zrobić ten, tak?
Że się zamieniamy po prostu, nie?
Że ty... To znowu nakręcimy dwa filmy. Jeden do mnie, drugi do ciebie.
Jezu, ciebie ja po prostu tak, pójdę do Witkaca, będę starała pół dnia.
<laughs> Pół rana kiblu.
Banał! Banał!
Coś tam jest. Ej, zajebiste. Chcecie taki film?
Tak, no, teraz.
Jest właśnie teraz, więc możecie wbijać. To nie zmienia faktu, że to kanała, wpadajcie na nasze Instagramy, na...
Trzeba to nakręcić. Paweł, chciałbyś to obejrzeć?
No widzisz?
Chciałbyś.
Ja wtedy Jezu, ty się tak stresowałeś, ja ty...
O, i to jest to.
Uważaj na felgi! Uważaj na krawężniki!
Kurwa, bo ty wiesz, jak to było tobie auto dawać? To przerażające zawsze było.